Witajcie na kanale Bartek i Kuba Grają. W tym odcinku będę rywalizował z moim bratem, kto odgadnie więcej loga. Przechodzimy do pierwszego loga. Co to może być? Ja mówię, że jest to Orlen, a Kuba niestety nie odgadł, bo nie wiedział, co to. Jest 1-0 dla mnie. Pomyślmy, co to może być. Wygląda trochę jak kwiatek, zielony. Myślę, że może być to stacja, a jedną ze stacji jest oczywiście BP. Ja mówię, że jest to BP i odgadłem. Niestety Kubie się nie udało, bo napisał stokrotka. Przechodzimy do kolejnego loga. Oczywiście tutaj jest bardzo łatwo, bo jest to oczywiście logo samochodu. Jest to oczywiście Mercedes. Udało się tutaj odgadnąć i Kubie, i mi, dlatego jest 3-1. Przechodzimy do kolejnego loga. A kolejne logo też jest akurat samochodem. I będzie to oczywiście, napiszcie w komentarzach, co to może być, a za chwilkę się dowiecie. A był to oczywiście Volkswagen. Przechodzimy do kolejnego loga. Niestety Kuba nie wiedział, ale ja wiedziałem. A to logo można spotkać często na sklepie, jednym z kosmetykami, bo jest to oczywiście Rossmann. Tutaj odgadł i Kuba, i ja, mamy 5-2. Przechodzimy do kolejnego loga, a kolejnym logo jest oczywiście fast food, którym jest KFC. Ja i Kuba odgadliśmy, mamy 6-3. Przechodzimy do kolejnego loga. Tutaj mamy bardzo łatwe logo, bo jest to oczywiście Pepsi. Ja i Kuba odgadliśmy, mamy 7-4. Mamy kolejne łatwe logo. Kuba tutaj powiedział własnymi słowami, bo jest to oczywiście Polski Związek Piłki Nożnej. I po tym logu mamy 8-5. Przechodzimy do kolejnego. A kolejne logo to jest oczywiście gra, bo jest to gra Roblox. I tutaj akurat i Kuba, i ja odgadliśmy i mamy 9-6. Przechodzimy do kolejnego loga. I to logo też jest bardzo łatwe, bo jest to oczywiście gra, z której ten kanał się wywodzi. Jest to oczywiście Brawl Stars. Ja i Kuba odgadliśmy, mamy 10-7. Przechodzimy do kolejnego loga. Kolejnym logiem jest oczywiście gra, a jest to gra Fortnite. Tutaj i ja, i Kuba odgadliśmy i mamy 11-8. Przechodzimy do kolejnej rundy. A w kolejnej rundzie mamy firmę od ubrań. Jest to oczywiście firma Nike. I ja i Kuba odgadliśmy. Mamy 12-9. Przechodzimy do kolejnej rundy. A w kolejnej rundzie mamy bardzo fajny herb. Jest to oczywiście herb Legii Warszawy. Przechodzimy do kolejnej rundy. Tutaj oczywiście i ja, i Kuba odgadliśmy. Dlatego zdobywamy po jednym punkcie i mamy 13-10.
A w kolejnej rundzie mamy znów firmę od ubrań. Jest to oczywiście firma Puma. I ja i Kuba zdobywamy punkcik. Mamy 14-11. Tutaj niestety pomyliłem się i był to oczywiście Facebook. Tutaj niestety zdobywa tylko Kuba punkt i mamy 14-12. Kolejnym logiem jest oczywiście Pokémon Go. Często z Kubą gramy w tą gierkę, dlatego ja i Kuba odgadujemy i mamy 15-13. Kolejnym logiem jest oczywiście Apple. Pewnie większość osób zna to logo, bo jest one bardzo popularne. Jest to logo na przykład na telefonach, MacBookach czy tabletach. Tutaj ja i Kuba zgadujemy. Powoli mnie Kuba dogania, ale jeszcze dwa punkty przewagi. Teraz mamy kolejne logo. Tutaj mamy logo samochodu. Jest to oczywiście Skoda. Kolejnym logiem jest Starbucks. A i oczywiście w tamtej rundzie zdobywamy po punkciku, mamy 17-15. A w tej rundzie mamy Starbucksa. Tutaj odgaduję niestety tylko Kuba, bo ja niestety nie wpadłem na to, że jest to Starbucks. Mamy 17-16. Tutaj jest to oczywiście Gen Z. Tutaj i ja i Kuba odgadujemy. I mamy 18-17. Powoli mnie Kuba dogania, dlatego muszę trochę lepiej odgadywać. Tutaj oczywiście łatwizna, bo jest to oczywiście ekipa. Mamy 19-18. Tutaj mamy mało znany fast food, ale ja i Kuba odgadujemy, bo jest to oczywiście Popeyes. Mamy 20-19. Tutaj jest takie logo trochę znane, trochę nie, ale jest to oczywiście Stokrotka, tylko nie ma tego napisu na dole. Tutaj oczywiście i ja, i Kuba odgadujemy. 21-20. Wcześniej Kuba się pomylił z tą stokrotką, co było BP, ale tutaj już dał radę. Mamy 21-20. Tutaj mamy energetyk Monster. Ja i Kuba odgadujemy. 22-21. Tutaj mamy kolejny napój, bo jest to oczywiście napój od Buddy. Jest to oczywiście Dose. Tutaj i ja, i Kuba odgadujemy. Mamy 23-22. Bardzo bliski wynik. Zobaczymy, kto wygra. I tutaj na koniec niestety poległem, bo mamy markę Gucci. Niestety jej nie znałem. Kuba ją znał. Mamy remis 23-23. No niestety nie udało się. Remis.